Kolejnym moim gościem na szkoleniu Body Logistic System, które prowadzi Sylwetka, Stowarzyszenie Sylwetka, jest Oliwia Lachowicz. Witam, Oliwiu.
Witam.
Oliwia jest troszkę zestresowana, to jest jej pierwszy raz przed kamerą, przed Paco TV, jej debiut swoisty. A więc zacznijmy od początku. Jak to się stało, że trafiłaś do nas, do Paco i jesteś w Paco Teamie?
Szczerze powiedziawszy, po prostu szukałam pracy, a że siłownia jest takim miejscem, które uważam jest naprawdę fajne, fajnych ludzi można poznać, no to jak zobaczyłam ogłoszenie, że szukają właśnie do pracy na recepcji na siłowni, no to od razu wysłałam CV, no i takim też sposobem jestem. Uważam, że jest to świetna przygoda, bo naprawdę wielu fajnych ludzi poznałam i dalej poznaję, także no, tak to wygląda. W sumie przez przypadek, ale bardzo fajnie wyszło.
Powiedz mi, czy wcześniej przed pracą w Paco interesowałaś się treningami? Chodziłaś na siłownię?
Chodziłam na siłownię tak naprawdę od dobrych kilku lat. Tam gdzieś moja przygoda ze sportem się zaczęła i co? Nie, na pewno nigdy nie było to w jakimś tam profesjonalnym wydaniu, ale zawsze gdzieś tam ruch i wysiłek fizyczny mi towarzyszył, no bo uważam, że naprawdę warto, bo i człowiek się lepiej czuje i lepiej wygląda. W zdrowym ciele zdrowy duch.
I tym sposobem Oliwia trafiła na szkolenie właśnie sylwetki. Poznała się z sylweciarzami. Powiedz mi, co wyniosłaś z dzisiejszego szkolenia? Czego się dowiedziałaś?
No dziś było przede wszystkim o wadach postawy, czyli o tym, jak można te wady korygować. Podobało mi się to, że po pierwsze był najpierw wykład i takie teoretyczne wprowadzenie do tematu, bardzo właśnie merytoryczne treści, a później było to też przedstawione w formie praktyki, także musieliśmy wszyscy zrobić trening, czego się nie spodziewałam. Na szczęście miałam leginsy i bluzę, bo to taki mój nieodłączny outfit, także dzisiaj się przydało. I co? I no fajnie właśnie to było to wprowadzenie w praktykę, czyli takie utrwalenie tych treści, które mieliśmy na tych wykładach, pokazanie, jak to ma wyglądać po prostu no w praktyce, tak? Fajny, fajny, fajny właśnie ten sposób na to.
Takie szkolenie jest bardzo ważne, bardzo wartościowe, szczególnie dla ciebie i teraz w twojej pracy. W klubie przy ulicy Zana 72 zajmujesz się obsługą klienta.
Tak naprawdę wszystkim się zajmuję. <laughs> Tam trzeba być takim wielofunkcyjnym. Praca na recepcji, ale też wiele osób właśnie chce jakieś rady, czy też pogadać, także naprawdę też trochę, bo ja ogólnie skończyłam psychologię i tak też trochę jestem tamtym psychologiem, bo dużo osób właśnie potrzebuje po prostu rozmowy.
Na pewno rozmowa jest balsamem dla duszy, ale porozmawiajmy o balsamie dla ciała, więc teraz chyba po takich szkoleniach jesteś w stanie coś takiego całkiem treściwego teraz doradzić osobie, która na przykład podejdzie do barku i coś się ciebie spyta.
Tak, na pewno czuję się bardziej taka merytorycznie przygotowana do tego, żeby coś już odpowiedzieć na jakieś konkretne pytanie. Także tak, na pewno mi się to przyda.
Przełoży się na pewno w tym, że no, po prostu mówiąc krótko, klienci będą walić do ciebie drzwiami i oknami, prawda?
No, ja zapraszam, ja każdemu, jeśli tylko jestem w stanie pomóc, no to pomogę.
Teraz powiedz tak, widzę, że jesteś zachwycona w ogóle samym szkoleniem. Powiedz mi, jak ci się podobają sylweciarze? Pierwszy raz masz z nimi kontakt.
Podobają mi się, dlaczego by nie? Ogólnie podoba mi się takie podejście do życia, bo to jest bardzo taki restrykcyjny tryb życia. Na pewno trzeba mieć dużo w sobie silnej woli, takiego samozaparcia, także no podziwiam po prostu.
Dobrze, no, dzięki właśnie szkoleniom masz możliwość poznania różnych ciekawych osób. Dzisiaj właśnie przed chwilą rozmawialiśmy z mistrzynią świata w kulturystyce. No, gdzie indziej byś mogła spotkać taką personę, taką postać o takiej klasie?
Tak, jasne. No to właśnie bardzo fajna przygoda, tak jak mówiłam. Ta właśnie przygoda na siłowni daje mi dużo takich nowych wrażeń po prostu. <laughs>
No dobrze, w takim razie znowu się powtórzę setny raz. Za 2 tygodnie kolejny moduł. Mam nadzieję, że będziesz.
Jak najbardziej.
Czekasz z niecierpliwością?
Tak, też trochę się boję, bo ten trening nie był łatwy. Tak, dzisiaj mieliśmy taki trening, który po prostu był nieco inny niż zwykle ja wykonuję i był ciężki. <laughs>
No właśnie, no bo Oliwia jako, że tak powiem, świeżak, nie zdaje sobie sprawy, że na sylwetce jest inaczej niż wszędzie. Uczycie się nowych metod szkoleniowych, nowego podejścia do treningu i wcale się nie okazało, że tam sobie tylko pójdziesz, pomachasz ciężarami, poprzerzucasz żelastwem. Nieźle się zmęczyłaś, widziałam.
Tak, jeszcze ten kombinezon, który sprawiał, że wszystko w środku.
Się gotowało.
<laughs> Dokładnie. Także no, ale fajnie, coś też tak jak mówię, nowego na pewno niezapomniane przeżycie.
Super, z Oliwią się już widzimy za 2 tygodnie. Wy z Oliwią owszem codziennie w klubie przy ulicy Zana 72. Może zaproś klientów, żeby odwiedzali cię?
Jak najbardziej zapraszam, jest to ogólnie Paco jest super klubem, takim powiedziałabym z historią i z własnym klimatem, no bo to jest taki klub naprawdę wiekowy, ale jest taki fajny, by to powiedzieć, oldschoolowy styl i naprawdę ja uważam, że to zupełnie co innego niż sieciówki i warto odwiedzić takie miejsce, nawet tak z ciekawości, bo ja na przykład nigdy wcześniej nie byłam w takim klubie i moja przygoda właśnie w Paco to jest też coś zupełnie nowego, taki nowy wizerunek siłowni, można powiedzieć, poznałam, także Zapraszam wszystkich.
Z tym nowym wizerunkiem, tak trochę nowy i nie nowy, bo tak naprawdę Paco jest prekursorem tutaj, jeśli chodzi o Lublin. Ludzie jeszcze w piwnicach trenowali albo w ogóle nie słyszeli o sportach siłowych.
Tylko że właśnie moja przygoda na siłowni zaczęła się od sieciówek, stąd też właśnie nie byłam w takim miejscu, takim właśnie jak Paco. I też właśnie co mi się podoba, to atmosfera, bo to przede wszystkim jak ludzie ze sobą rozmawiają, właśnie ten kontakt ze wszystkim, bo tam wszyscy się tak naprawdę znają, także naprawdę polecam i zapraszam. <laughs>
A więc z Oliwią widzimy się, tak jak mówiłam, za 2 tygodnie. Oliwia lekarz duszy, a już wkrótce lekarz <laughs> ciała.
To się bardzo łączy, także też się właśnie cieszę, że trafiłam do takiego miejsca, że nie tylko właśnie, tak jak mówię, zajmuję się...
Nie jesteś anonimowa.
No tak, też również, także bardzo mi miło.
Dziękuję w takim razie za rozmowę i do zobaczenia.
Pa, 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 dzięki.